Widzowie, powiedzcie mi, co to jest? Co to jest za wygrogane, bo ja nie wiem. Um. Banana! O Jezus! A gdzie jest mój krab? Krabuś! Żebyś... Hmm? Co? Srał się? No nie mów. Albo głodny jest. Nie. Ale powiedzcie mi, powiedzcie mi, co to ma jest? Bo dostałem od czegoś, nie wiem co. Sorry. Idę zobaczyć, co mamy. A, na szczęście jego imię zostawiłem. No, no, nie, nie widzicie kogo, bo od jednego typa dostałem Kenny Blossom. Walło mnie. Mam kupić? Bo mogę Red Foxa. Dobra, już nie. Nie wiem, co to ma być, ale podoba mi tak. In a happy, in a happy dog, in a happy, happy, happy. A, no tak. Co? O, dostałem skemowane. Jak zwykle. Mmm. Mm. Poczekajcie. Mm. Ale wy. Awokado! Mango, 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 mango. Mango, mango, mango. Jak się to zlubia? O!